Młody za dzieciak z przedmieścia, wychowany w dobrym domu, dobra młodość pełna szczęścia, miłości w czasach przełomu w tamtych latach. Pamiętam, jak nie było telefonów, nie było też komputerów i nikt nie chciał siedzieć w domu. Pamiętam ziomuś, jak wchodziły pierwsze Nokie, Alcatele i Siemensy, skate'y, te szerokie spodnie. Mój pierwszy Walkman marki Sony w urodziny, potem Discman zakupiony za pieniądze od rodziny. Potem telefon, to już czasy gimnazjalne, chociaż twór sam sobie głupi dla nas wydał się być fajnym. Wszystko zwyczajne, ale gdzieś w tym życia toku zaczynało się zakradać zło, które z pozoru z boku wchodziło coraz śmielej, potem na porządku dziennym przekleństwa, szlugi, alkohol, dobrym być to być odmiennym. I niecodziennym już był mi widok kościoła, chociaż start jako ministrant, szósta rano Jezus wołał. I osiemnastka jakby wyrok na mnie zapadł, zacząłem brać narkotyki, no i minął cały zapał. By zdobyć zawód samochodów, mechanika, dragi, kumple, dyskoteki, poszła do przodu technika. Świata laikat proponował wyzwolenie, zaślepiony hasła pięknym zaorałem ryjem ziemię. Nic się nie zmienia, wyglądałem w moich wizjach jak ideał małolata przez narkotykowy pryzmat. Muszę wam wyznać, że wyleciałem ze szkoły, ci, którzy tam pozostali, to były dla mnie matoły. Tak naprawdę maskowałem prawdę, którą tak na poły znałem, którą ukrywałem, stałem na krawędzi goły. Hajsu nie miałem, więc na każde zawołanie ziomek jeden, drugi, trzeci, muzyka, chlanie i ćpanie. Poryte banie, połamane moralnie. Tak pytał o tym powiedział bardzo trafnie i totalnie, w tym trybie zatracony. Dostałem nowe imię, to nijaki, byle jaki, wiesz, sam sobie byłem winien. W takiej rozkminie pozostawię was na chwilę, zmarnowałem długie lata na bycie żałosnym szczylem. Kiedy bywałem w naprawdę kiepskim stanie i nie pomagał alkohol i jaranie, modliłem się, prosząc cię o zmiłowanie, ty wyciągałeś mnie z dna niemal na zawołanie. A ja niewdzięcznik nie odwiedzałem ciebie, wołałem tylko, gdy sam byłem w potrzebie. I tylko kiedy leżałem już na glebie, wspominałem twoje imię, święty, święty, święty w niebie. Kiedy bywałem w naprawdę kiepskim stanie i nie pomagał alkohol i jaranie, modliłem się, prosząc cię o zmiłowanie, ty wyciągałeś mnie z dna niemal na zawołanie. A ja niewdzięcznik nie odwiedzałem ciebie, wołałem tylko, gdy sam byłem w potrzebie. I tylko kiedy leżałem już na glebie, wspominałem twoje imię, święty, święty, święty w niebie.
Ci z młodych, którzy chodzą na oazę, na Dzieci Maryi, chodzili kiedyś na ministranturę, dużo na tym skorzystali. Przez tych kilka lat wspólnych spotkań z drugim człowiekiem, czasem pod opieką siostry zakonnej, księdza.
Aniela też szybko nauczyła się być dobrą obywatelką, dobrą chrześcijanką, dawała świadectwo życia patriotycznego i chrześcijańskiego. Niech was błogosławi na ten dzisiejszy dzień wasz kochany Pan Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.